Chwała Tobie, Królu wieków. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: Ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Trzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten. A inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Mówili więc do niego: jakżeż oczy ci się otworzyły? On odpowiedział: człowiek zwany Jezusem uczynił błoto, pomazał moje oczy i rzekł do mnie: idź do sadzawki Siloam i obmyj się. Poszedłem więc, obmyłem się i przejrzałem. Rzekli do niego: gdzież on jest? Odrzekł: nie wiem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów, a tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam.
Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Żydzi jednak nie uwierzyli, że był niewidomy i że przejrzał, aż przywołali rodziców tego, który przejrzał, i wypytywali ich, mówiąc: czy waszym synem jest ten, o którym twierdzicie, że się niewidomy urodził? W jaki to sposób teraz widzi? Rodzice zaś jego tak odpowiedzieli: wiemy, że to jest nasz syn i że się urodził niewidomy. Nie wiemy, jak się to stało, że teraz widzi. Nie wiemy także, kto mu otworzył oczy. Zapytajcie jego samego, ma swoje lata, będzie mówił sam za siebie. Tak powiedzieli jego rodzice, gdyż bali się Żydów. Żydzi bowiem już postanowili, że gdy ktoś uzna Jezusa za Mesjasza, zostanie wyłączony z synagogi. Oto dlaczego powiedzieli jego rodzice: ma swoje lata, jego samego zapytajcie. Znowu więc przywołali tego człowieka, który był niewidomy, i rzekli do niego: oddaj chwałę Bogu. My wiemy, że człowiek ten jest grzesznikiem. Na to odpowiedział: czy on jest grzesznikiem, tego nie wiem. Jedno wiem, byłem niewidomy, a teraz widzę. Rzekli więc do niego: cóż ci uczynił, w jaki sposób otworzył ci oczy? Odpowiedział im: już wam powiedziałem, a wy nie słuchaliście. Po co znowu chcecie słuchać? Czy i wy chcecie zostać jego uczniami? Wówczas go obrzucili obelgami i rzekli: to ty jesteś jego uczniem, a my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg przemówił do Mojżesza, co do niego zaś, to nie wiemy, skąd pochodzi. Na to odpowiedział im ów człowiek: w tym wszystkim dziwne jest to, że wy nie wiecie, skąd pochodzi, a mnie oczy otworzył. Wiemy, że Bóg nie wysłuchuje grzeszników, ale wysłuchuje każdego, kto jest czcicielem Boga i pełni Jego wolę. Od wieków nie słyszano, aby ktoś otworzył oczy niewidomemu od urodzenia. Gdyby ten człowiek nie był od Boga, nie mógłby nic uczynić. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz? I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. A Jezus rzekł: przyszedłem na ten świat, aby przeprowadzić sąd, żeby ci, którzy nie widzą, przejrzeli, a ci, którzy widzą, stali się niewidomymi. Usłyszeli to niektórzy faryzeusze, którzy z nim byli, i rzekli do niego: czyż i my jesteśmy niewidomi? Jezus powiedział do nich: gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście grzechu, ale ponieważ mówicie widzimy, grzech wasz trwa nadal.
Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii niech zgładzą grzechy nasze. Nie tak, jak widzi człowiek, widzi Bóg. Samuel, który był prorokiem, przeżył u boku Pana wiele lat, a mimo wszystko wciąż na nowo musi uczyć się jego sposobu patrzenia. Przyszedł do domu, by namaścić któregoś z jego synów na króla nad Izraelem. Jedno namaszczenie już miał na koncie. Namaścił człowieka wysokiego i dorodnego imieniem Saul. Idąc więc do Betlejem, początkowo chce zastosować to samo kryterium. Jednak Bóg przestrzega, nie zważaj ani na jego wygląd, ani wysoki wzrost. Bóg, a za nim ostatecznie Samuel, wybiera najmłodszego, pozostawionego w cieniu i różnego od braci Dawida. Duch Boży spoczywa więc na Dawidzie i uzdalnia go do podjęcia Bożej misji. Z biegiem czasu Pan wykorzysta także naturalne cechy Dawida, jak jego spryt i odwaga, które pomogą mu przetrwać i radzić sobie z wrogami. Można powiedzieć, że Samuel, doświadczony prorok, musiał przejść kurs Bożego patrzenia, by móc dobrze wykonywać Boże polecenia. Bo Bóg wybiera to, co niepozorne w oczach świata, by ukazać swoją moc i potęgę. Podążając za Jezusem, napotykamy dziś człowieka niewidomego. Dla uczniów jest to doskonała okazja, by spytać o powód jego choroby. Idą tokiem myślenia żydowskiego. Skoro nie widzi, na pewno jest grzesznikiem. Albo on, albo jego rodzice. Tak naprawdę w tym pytaniu wybrzmiewa też to, co nurtuje nasze serca. Jaki jest sens choroby i cierpienia? Człowiek, którego spotkał Jezus, nie tylko niczego nie widział, ale też nie był w stanie rozróżnić światła od ciemności. Mimo to, żyjąc kilkadziesiąt lat, poradził sobie, zastępując zmysł wzroku innymi zmysłami. Apostołowie zadają pytanie o przyczynę ludzkiego cierpienia. Próbują zrozumieć, dlaczego Bóg pozwala, by człowiek urodził się ślepy. Próbują wyjaśnić sens cierpienia. Jezus zaprasza ich do zmiany punktu widzenia, by w chorobie dostrzegli nie tylko brak, ale i szansę na Boże działanie.
Każdy z nas ma w swoim życiu jakieś wydarzenia, które pozostają niezrozumiałe i niewytłumaczalne, tak w sposób czysto ludzki. Ale czy kiedykolwiek przyszło nam na myśl, że Bóg może działać przez te z pozoru beznadziejne sytuacje? Faryzeusze, do których został posłany uzdrowiony człowiek, nie chcieli przyjąć prawdy o dobru, które uczynił Jezus. Mimo tego, że na co dzień starali się żyć blisko Boga według prawa mojżeszowego, to nie udało im się zobaczyć Boga w Jezusie. A do każdego z nas Bóg nieustannie stara się przemawiać przez wydarzenia, jakie nas spotykają. A jak często my nie potrafimy tego dostrzec i zauważyć. Prośmy dzisiaj Pana Boga, byśmy patrząc na bieg wydarzeń, potrafili patrzeć zgodnie ze słowami, które tak często powtarzamy, które wypisane są na obrazie Jezusa Miłosiernego. Jezu, ufam Tobie. Bo ludzkie widzenie i myślenie jest różne od Bożego. Przekonał się o tym Samuel, przekonali się o tym apostołowie. Dlatego niech też każde nasze działanie uprzedza modlitwa, byśmy pytali Boga, co i jak mamy czynić, a nie szukali Jego interwencji po fakcie dokonanym. Prośmy dzisiaj dobrego Boga, by dał nam światłe oczy serca, byśmy umieli rozpoznawać Jego obecność pośród nas. Amen.